Cześć, tu Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym, szóstym odcinku z mojego przechodzenia gry Sea of Solitude. Um, już wszedłem do, do, znaczy wszedłem do gry, w sumie nie byłem pewny, ale wreszcie kontynuuję tak jak był poprzedni odcinek, od, od razu, bez wyłączania gry, bez żadnych przerw, więc a w poprzednim odcinku, wiadomo, bardziej rozwinęliśmy kwestię rodziców, Kay, e, no i Saniego. Była kwestia, że E, wiadomo, kwestia pierwszej randki, kwestia spotkania ich ze sobą, jak to było ok, ale potem już też bez przesady i już powoli kwestia kłótni, kwestii tego, że jego nie ma w domu i że pracuje dużo i no i tak dalej, i tak dalej, więc e, zobaczymy. Wow, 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 wow. Czy to jest...
Yay!
Siema.
So you made it this far. Congratulations. Are you happy now?
You again. Just get out of my way.
I'm doing you a favor. Just give up.
I can't. If I stop now, nothing will ever get better.
But it might get worse.
I have to try.
No właśnie, chociaż, chociaż wiesz, że próbowałeś. Chociaż wi- wiadomo, że się próbowało, nie? Ja nie mówię, że czasami jest kwestia... Wiadomo, tak jak już tak zaznaczyłem w poprzednim odcinku, ja w żadnym stopniu nie, e, nie mam zamiaru tutaj jakichś mówić rzeczy na zasadzie e, jaki mieć związek czy coś takiego, ale po prostu tak ogólnie mówić, no to wiadomo, na pewno jest jakiś, jakiś zakres tego, że okej, ja trochę dam od siebie, druga osoba trochę da od siebie, spróbujemy to naprawić, a jednocześnie, że wiadomo, już jest jakiś moment, że okej, to już jest chyba trochę za dużo, to już trochę nie ma sensu, po prostu to zostawmy i, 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 i tak dalej, nie? Rozejdźmy się każdy w swoją stronę.
What's wrong with it?
Okej. Tutaj? Czy to jest piaskownica? Pewnie znowu będzie jakiegoś rodzaju wspomnienie między rodzicami.
O, ciekawe. Mogłem po prostu to kliknąć zamiast y, szukać samemu. A najlepsze jest to, że jakbym zrobił troszeczkę większy łuk do drabiny, to bym to znalazł przypadkiem. Oj, ej, ktoś to jest. To jesteśmy my?
This one is different.
Możemy to naprawić?
So far, so good.
A nie. Kto to powiedział? A, my teraz robimy takie przejście, czy... Coś słyszałem. Stąd tam i potem prosto w nią. E, czemu od razu w nią?
You're a bad person. A bad sister. You treated Sunny like dirt.
I was selfish. Yes, but I've changed. I will never let him down again. Or anyone else.
Oh, so now you think you can interfere in everybody's lives again?
No! I... I just need to listen. I can help them.
Oh, poor Kay. You're making it worse without even realizing.
At least I'm trying.
Okej. Teraz tak ogarnąłem, że właśnie można powiedzieć okej. I <laughs> pasuje do imienia. Ciekawe, czy stąd to wyszło. Zaraz, co teraz? A, czyli jednak jest tego więcej. W porządku. <laughs> Znowu ktoś się zaśmiał. Nie, chyba... No bo tamto nie jest podświetlone. Nie, nie mogę zjechać w dół, czyli muszę... Okej, nie było tematu.
I'm not making it worse. I'm not.
Siema. Jak tam skorupka? <laughs> I sru.
Don't you see? You are the reason your parents are unhappy. Leave them alone.
What? No! They stay together because of me. And because of Sunny.
No to jest jedna z takich trochę no, dziwnych rzeczy. Wiadomo, na pewno od czasu do czasu to działa. Mi się wydaje, że raczej jednak coś takiego jak o, nasz związek nie najlepiej idzie. Może spróbujmy to naprawić, mając dziecko. <laughs> No nie, no myślę, że na pewno wiadomo, jest jakiś typ ludzi, którzy, dla których by to zadziałało i w tej sytuacji po prostu poczują kwestię tej odpowiedzialności, że okej, to już nie jest tylko ja, to już nie jest tylko ta druga osoba, teraz jesteśmy razem, jest wiadomo ktoś trzeci, albo nawet więcej. Eee, I po prostu chodzi tutaj o coś większego, jest większa odpowiedzialność, mam typowo poczucie tej odpowiedzialności, ale w dzisiejszych czasach wiele osób nie ma tego poczucia odpowiedzialności, więc to idzie dosłownie w drugim kierunku. Takie, o, spróbujmy to zrobić na zasadzie, wiadomo, mając potomka, ale jednocześnie tak naprawdę nie chce nam się tym zajmować, nie? Bo to jest dodatkowa, no tak jak powiedziałem właśnie, odpowiedzialność, dodatkowe zajęcie, które zabiera na pewno dużo czasu <laughs> i energii, jest bardzo wymagające, więc
In an unhappy marriage.
Ah.
no może bez przesady,
<laughs> Well, the truth hurts.
bardzo często, ale lepsza niż...
No, they were happy too. They... they just need to listen and help each other.
Hey, you have no right to tell your parents what to do.
Znaczy,
Children aren't supposed to interfere in their parents' lives.
czemu nie?
I don't care. I will help them. They just need me to listen. If it worked for Sunny, it will work for them too.
No to jest absolutnie na pewno jedna z rzeczy, po prostu wysłuchać drugiej strony, tak wiadomo, świadomie, bo po prostu na zasadzie okej, powiedz, co cię trapi, a jednocześnie moje myśli są, i wiadomo, ktoś zaczyna mówić, a moje myśli są w ogóle w innej galaktyce i ktoś nagle skończy mówić, a ja tylko takie, a okej. <laughs> No to wiadomo, to nie ma sensu, ale kiedy dwie strony konfliktu typowo się wysłuchają, nie mówię, że to, nie mówię, że to rozwiąże problem, bo jest kwestia, wiadomo, typowo wysłuchania świadomego, kwestia zrozumienia tej strony, kwestia potem dopiero jakby pracy, współpracy nad jakimś wspólnym złotym środkiem, czy jest to w ogóle możliwe z perspektywy obydwu stron i tak dalej.
I can do this.
Wow, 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 wow.
You've made it further than ever before. But Kay, ask yourself, why are you still a monster?
I can fix it.
A może po prostu tak zarosła? <laughs> A może jest furasem? Nieważne. Ale się zrobiło chociaż, okej. Czyli ze względu na problemy rodziców Kay jakby sama trochę tutaj... O, właśnie zalało nam powrót.
Poor Chloe. He's still tangled up.
Fine and mellow. Nie wiem, co oznacza mellow.
We can figure this out, okay?
O, hotel. Byliśmy tutaj. Czemu tutaj jest tratwa, pomimo tego, że to jest łódka? Okej.
I know things have been tough lately.
Yes. I miss you. Sunny and Kay do too. You're never really here.
Not this again. I told you I need to work. It took me ages to get to this position. I don't want to lose it.
No to też jest taka kolejna rzecz, wiadomo, jeśli e, wiadomo, jest, kiedy jest kwestia, że o, jestem w stanie, wiadomo, teraz muszę poświęcić trochę więcej czasu, a nasz czas jest no, jedną z najbardziej bezcennych rzeczy, jakie mamy, nie da się tego już wrócić, więc rozumiem kwestię, że o, poświęcę teraz się trochę, żeby mieć więcej czasu w przyszłości, czyli właśnie powiedzmy zdobyć lepszą pozycję, ale jeśli ta lepsza pozycja oznacza, że nie dość, że musisz poświęcić w cholerę czasu, żeby ją zdobyć, to potem nagle się okazuje, że musisz robić jeszcze więcej, no to nie wiem, czy do końca to ma sens. Po prostu. Dla mnie jakby było bardziej, dla mnie bardziej jest to w głowie, że okej, ja się poświęcę na, przez jakiś czas, żeby wiadomo, robić więcej, móc więcej powiedzmy zarabiać, zdobyć lepszą pozycję, ale do momentu, że wreszcie okej, chcę mieć jakąś wyższą pozycję, że mam powiedzmy większą odpowiedzialność, ale ogólnie pracuję mniej.
Więc wtedy już jest tylko jakby bardziej kwestia psychiczna, czy ta odpowiedzialność mnie przytłacza bardziej, czy raczej jestem z nią spokojnie i, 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 i tak dalej, ale no...
Kay is twenty now. She can take care of herself, and Sunny has you. Look, I'm exhausted. Let's talk about this later, okay?
Okay, fine. It's a beautiful day. Let's not ruin it.
Deal.
And this place is great, isn't it?
It's wonderful.
I need to show you something.
What is it?
Let's just say we're going on a boat trip.
O! <laughs> Ja bym się śmiał, gdyby tutaj przeszło na zasadzie okej, to jest piękny dzień, nie zniszczmy go. Chciałbym, chciałabym ci coś pokazać. O, a co to jest? Papiery rozwodowe. <laughs> I, i nagle czar prysł. Po prostu... Przepraszam, jeśli ktoś miał taką sytuację, bo to jest naprawdę do bani, kiedy jeden z rodziców, e, wiadomo, zniszczy rodzinę, czy to ze względu na siebie, czy to ze względu na tę drugą osobę. Wiadomo, część osób bierze rozwód ze względu na to, że po prostu druga osoba tak bardzo ma ich gdzieś, a czasami ktoś weźmie rozwód ze względu na to, że ja wezmę rozwód, ja roz-, rozwiodę tę drugą osobę, ponieważ ja mam wszystko gdzieś, nie? Jest taka kwestia ja, ja, ja ciągle. Boat trip.
Shoo.
Sure. Spadaj. Już pominąłem, nie wiem, dwie, trzy, cztery. O, kafejka tam była. Znaczy widziałem kafe. I? Tylko że było przez, dosłownie przez K. To jest specjalnie? Nie wiem, gdzie tak się pisze.
You see that house over there?
Yes.
Do you like it?
It's a nice house.
Oh, well, it's ours now.
Wait, what? Are you serious?
Yes.
Oh, that's... That's great.
A czasami jeszcze widać takie domy, które są lekko porośnięte. No ale najważniejsze jest, żeby to nie integrowało z samym sobie domem i żeby się nie zniszczy, nie, nie zniszczył. <laughs> Bo wygląda to super, tylko po prostu, żeby się nie zniszczył. Więc dom.
Well, think of all the things we can do here. You can barbecue in the summer and, and relax in the garden. You can even work from home.
It, it's just this is all so sudden.
Let's go inside. You'll love it.
Okay.
We're going to be so happy here. I promise.
No to też jest na pewno trochę takie, wiadomo, kiedy jedna osoba troszeczkę jakby się wycofuje, tak jak w tym przypadku powiedzmy właśnie ojciec, tak jak mówiłem, czy to ze względu na to, że przytłacza go trochę kwestię odpowiedzialności rodzinnej i ucieka do pracy, czy właśnie w drugą stronę chce pomóc rodzinie, ale przez to po prostu ciągle pracuje, żeby były pieniądze i, i jakby stabilność finansowa dla rodziny i po prostu dlatego się zarzyna, czy to w tę stronę, czy tę stronę. I w tym przypadku kwestia właśnie e, żony, która wtedy podejmuje sama decyzję i po prostu próbuje jakby trochę na siłę sprawić, żeby to wyszło lepiej. No to też na pewno nie jest najlepsze rozwiązanie w kwestii takiego, że że, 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 że jedna strona tu próbuje. Wow! <laughs> Ten magazyn. Radio. Wiele heksagonów. Wszędzie. Co do środka?
Four years ago, we bought that house.
Cztery lata temu.
So, my family home was just a rescue measure. It was a lie from the very beginning?
Wow, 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 wow.
I don't want to talk. Why don't you get that?
Our family is falling apart because you won't talk. All we need to do is listen to each other and, and help each other. It's not that hard.
No! We have tried that for long enough.
No to jest też kolejna kwestia, no to wiadomo, jest różnica między nami, ludzie są różni. Wiadomo, kobieta, mężczyzna, jesteśmy różni, bez względu na to, co w niektórych państwach i w niektórych miejscach na świecie próbują wmówić, że tak nie jest. Jesteśmy różni i to zarówno pod kątem ogólnie, domyślnym, że jesteśmy trochę różni, to jeszcze jest kwestia ogólnie rozróżnienia między tym, że no wiadomo, będzie, będą te różnice mniejsze, będą te różnice większe. Dla mnie rozwiązanie jakiegoś problemu, powiedzmy, może, jeśli powiedzmy dla przykładu dla mojej partnerki być nie do końca zrozumiałe i w drugą stronę, dla niej jakieś rozwiązanie, które po prostu w jej głowie powinno zadziałać, ja mogę o nim pomyśleć i mieć, że nie no, że raczej nie. <laughs> Wie, więc...
Wake up!
Wow!
Wake up! Let's play!
O!
What is going on?
O!
Mama, Papa?
I Sunny.
Why don't you want to talk?
You do enough talking for both of us.
Uuu!
All I want is some peace. But you're always moaning and whining and disrespecting me. Leave me alone.
Okej, czyli... No, czyli w sumie poniekąd to, co przed chwilą powiedziałem. Kwestia... Tego, ten sam problem, ale rozwiązania z dwóch stron, które jednocześnie pozostała strona do końca nie jest... A, Sunia aż przeszła, myślałem, że spała, teraz słyszałem, że chodzi e, po domu. E, że ta druga strona nie, nie do końca tego rozumie, albo ma swój sposób na ten. No i to też jest w sumie tak, no raczej tak ogólnie się dość mówi, że wiadomo, kobiety są bardziej otwarte, żeby porozmawiać o jakichś problemach i, i, i je po prostu z siebie wyrzucić. Więc tak jak tutaj na przykładzie właśnie powiedział przed chwilą, że wiadomo, jęczeć, użalać się i, i, i tak dalej o różnych rzeczach, tylko że to też może nie być sama w sobie, to może być z jednej strony kwestia, wiadomo, narzekania i wyżalania się, ale z drugiej strony jest to też kwestia mówienia o swoich problemach. Patrząc na to z jego perspektywy, on może na przykład powiedzieć, że okej, mi się nie chce o tym gadać, ja jestem w stanie to przeżyć i jakby zamknąć to w sobie, kwestię tych problemów i to po prostu sobie zniknie, bo ja tak sobie radzę z problemami i mi się nie chce o tym rozmawiać i wolę po prostu mieć trochę spokoju, wolę po prostu, wiadomo, w ciszy i spokoju sobie to samemu jakby przemyśleć i się po prostu zrelaksować, więc wiadomo, kwestia zrozumienia drugiej strony i jakieś wzajemne... Wow, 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 wow! O shit, pojawił się ktoś. Dawaj, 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 dawaj. Mamy. Mamy to, mamy to, mamy to.
If you hide away on your own, nothing will get better.
Actually, I was fine on my own before you forced this whole thing onto me.
What whole thing?
They are talking right now. Why isn't this working? Why are you both still screaming?
No bo... No bo to nie chodzi tylko o rozmowę.
Tu chodzi też o kwestię, o zrozumienie tej drugiej strony podczas rozmowy, co nie jest często łatwe przez różnice. Przez najzwyklejsze po prostu różnice między osobami. Nie wiem, ja się staram bardziej komentować, nie chcę...
We were happy at first. But that wasn't enough for you, was it?
What?
No. You had to have a family. You had to have kids.
You were talking about kids all the time.
Zaraz, czy, czy, czy on...
People say a lot of things when they're falling in love.
I can't believe you're...
Both of you, please, stop. Stop fighting. They listened to each other, helped each other. Why isn't it enough? Why can't you make it work?
Czasami po prostu się nie da. Czasami ludzie po prostu... No wiadomo, no różne osoby mogą mieć różny cel w życiu, więc jeśli to nie można jakby takiego chwilowego zauroczenia kwestii, że o, że miłość i tak dalej, brać na zasadzie to na pewno zadziała, nie?
So you were lying about wanting kids?
No! I might have wanted them eventually, but you wouldn't wait.
I thought it would help.
How?
You were drifting away. I thought if we had a little one, it...
It would be better for you?
No. For us. I tried everything to make you happy.
So, it's all my fault. I made it all worse?
Znaczy, no to nie jest twoja wina, bo no to jest jakby kwestia takiego trochę, nawet nie wiem w sumie jak to nazwać, ale kwestia takiego jakby podejścia, czy możemy winić jakby dzie- dziecko za to, że się urodziło? Nie żeby ten kto, nie żeby ta osoba miała wybór. Ej, strujniesz swoje? Swoją moc? O, dzięki. Dawaj, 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 dawaj. Jest, mamy to. Cztery. Chyba to jest już do końca. I koniec.
We can still fix this.
Vivienne, no, we can't. You know we tried everything already.
How could we ever raise children here? What was I thinking? In a loveless home.
No, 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 stop. I always loved you. All of you. I still do. I don't want our kids to go through this anymore. That's where sometimes you have to let go. I don't know. So you're able to move forward and heal. Oh no. Hey!
Oh no, Kay!
Hey!
Kay!
<laughs> Kay wysiadła po prostu z tego, z tego rollercoasteru po prostu emocji. <laughs> Po prostu wysiadła. O! <laughs> To nie jest koniec gry, co nie? Kay nie stanie się teraz nagle z powrotem, wiadomo, człowiekiem. Znaczy no, jest po prostu owłosiona trochę. Może wystarczy ją ogolić, może nie jest potworem. Okej, czyli na łódkę ją. Nie wiem, no patrząc na kwestię filmu, raczej myślę, że jak... O! I w ten sposób Kay została sierotą, bo jej rodzice utonęli. W każdym razie też, sorry, jeśli ktoś miał jakiś tam przypadek. O! Czyli udało nam się jakoś.
Mama? Papa? No! Huh?
Udało się. Przynajmniej jakoś.
They turned into humans too.
A, no tak, teraz to ma sens. Zaczęliśmy poniekąd od siebie. Przeszliśmy i pojawił się ptak, czyli był jej brat. Teraz mieliśmy kwestię rodziców, czyli została jakby ostatnia część, wrócić do siebie, naprawić siebie.
Oh, they did the right thing. <sighs> I'm so happy for them. But I'm still a monster.
Przecież mogą też być dobre potwory, co nie? Wow, wow, wow! Dobra, mam nadzieję, że to się wszystko zapisało, więc niech będzie to jako koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że nie robię tutaj błędu, ale nie no, moim zdaniem, jeśli patrząc z perspektywy, ile niby wcześniej, jak mi szło kwestia przechodzenia gry, no to, no i zwłaszcza to, że właśnie, że Kay to przed chwilą sama za, zaznaczyła, że ona jest wciąż potworem, No to e, jeszcze będziemy mieli kwestię właśnie jej refleksji większej, może głębszej nad samą sobą. Dobrze to powiedziałem? Mniejsza. E, dzięki za oglądanie tego kolejnego szóstego odcinka z mojego przechodzenia gry Sea of Solitude. Mam nadzieję, że był spoko, mam nadzieję, że się fajnie oglądało. Jeśli tak, to, to super, to się cieszę. Do usłyszenia. No zobaczymy. Jeśli okaże, że wyjdzie z tego już tylko jeden odcinek, to pojawi się jutro. Jeśli dwa odcinki, albo nawet trzy, no dwa albo trzy, to dopiero pojutrze. Będzie siódmy i potem ósmy. No, tak myślę. No dobra, więc ee, no, tak jak powiedziałem. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, miłego dnia, trzymajcie się i cześć.